I ostatnie pytanie. Marian pyta. Witam, mam pytanie, czy moglibyśmy powtórzyć, jak poprawnie przejść z eksploracji do walk-forward? Na jakie parametry zwrócić uwagę, co musi zawierać formuła, aby poprawnie zadziałała ta funkcja? Pozdrawiam, Marian. Tutaj mam pewien dylemat, bo eksploracja i walk-forward to są w zasadzie dwa różne tematy. O ile wspólnym tematem może być backtest, optymalizacja i walk-forward, to są jak gdyby kolejne stopnie trudności, o tyle eksploracja jest całkowicie niezależna. Czyli w momencie, kiedy prowadzimy eksplorację, jest przeszukiwany najczęściej cały szeroki rynek w poszukiwaniu jakichś walorów, które dają w danym momencie sygnał. I to wszystko. Natomiast to, co powiedziałem, backtest, optymalizacja i walk-forward, to są kolejne etapy testowania systemu inwestycyjnego. I bardziej tutaj bym widział właśnie przejście z optymalizacji do walk-forward niż z eksploracji do walk-forward. Natomiast jeżeli chodzi o to, żeby przetestować system, który daje również sygnały w eksploracji, to trzeba by niestety zobaczyć, na czym ten system polega i przede wszystkim w eksploracji, czy nie jest przypadkiem sięgane zawsze do końca danych, chociażby funkcja last value w momencie, kiedy przeprowadzamy test, po prostu zaburza ten test, bo sięga do końca danych bez względu na to, który okres w danym momencie testujemy, a jest jak najbardziej na miejscu w momencie, kiedy przeprowadzamy eksplorację. Także tutaj bym potrzebował raczej odnieść się do konkretnego systemu, który działa w eksploracji, jak i też działa w testach systemu. Nie jestem w stanie tutaj powiedzieć jakichś wskazówek ogólnych.